Siemanko, witam was w kolejnej minigrze, tym razem to będzie Spleeg i już się gra zaczyna, wystartujemy za sekundę i jesteśmy i niech dadzą nam nasze łopaty, a ty koleś spadasz, bo mnie zdenerwowałeś i spadłem na sam dół. Kurde, ale feje. Dobra. Jak zaraz dednę. <laughs> Nawet minuty nie przegram tutaj. Uff, ty mato. Nie, tak szybko umrzeć. Nie no, siara jak nie wiem co. Kurde. <laughs> Dobra, będzie druga runda, o ile tu mi się tablica załaduje i będę mógł wejść. No to widzimy się po cięciu. Dobrze, jesteśmy po cięciu, za chwilę wystartuje druga runda. <laughs> No pierwsza mi nie wyszła, no szczerze przyznam. Pierwszy raz grałem, no to mi nie wyszło. Dlaczego mam ścinki, a mam ponad 60 FPS? Lol. Jak to denerwuje. Dobra, no to teraz obierzmy taką taktykę. <laughs> Nie, nie mam taktyki. Wam powiem szczerze. Nie, lag. Uff, dobra. No i znów na sam dół spadłem. Czy tu? Dobra, na słodkach zostanę. O, ty szmat. To jedna, spadaj, spadaj. Chciałeś mnie zwalić. No co za lamer? Ty bambusie łysy, spierdzielaj mi stąd. A ty co tam? Pięciu nas zostało. O, rzucam jajkami jak szalony. O, przyszedł. A, po nosie musiałem się podrapać. A, spadłeś. <laughs> Nie spadłem jeszcze. No wiesz co? Kolej, ty się nie ruszasz, to ciebie łatwo będzie tutaj zwalić. Spadaj! Już! Mi stąd. O Jezusiu. Prawie spadł. Nie! Spadłem! <laughs> Dobra, trzecia runda będzie. Trzecia runda, które mieliśmy miejsce? No trzecie, bo tamten miał laga i lewitował. <laughs> No to widzimy się w następnej rundzie. Dobrze, jesteśmy. Trzecia runda, tuż, tuż. Jeszcze tak z 10 sekund i zaczynamy. Ja myślę, że sobie czat mogę wyłączyć. O, kolorek. Bo tutaj mnie może rozpraszać. Sobie kapturek poprawię i słuchawki. No i jedziemy z nimi. Jak znowu spadnę na sam, sam dół, to się zdenerwuję. No, no, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Spadaj. Ty też.
No! Dobra, tu zostaniemy. <laughs> Zróbmy sobie tak, może nas nie zobaczą. A, który to? Ty szmato jedna. Nie no, co ja dzisiaj tak szmatami rzucam. Bambus łysy. Nie no, ja go zwalę. Zwalę go. Choćbym miał nie wiem co. Nie no, tak przed niego muszę. Spadaj. Nie wiem, bo ja pod nogami nie widzę, czy mam w ogóle grunt. Jedziemy, jedziemy, jedziemy za nim. Jedziemy. Jajka lecą, jajka lecą. Lecą jajko. Spadniesz. Nie no, to jajka to. Dobra, odpuściłem mu. <laughs> Żeby to zobaczyć. <laughs> Teraz tego gonimy. Smerfa normalnie zielonego. Dobra, takie dziury porobimy to wpadną na pewno, żebym sam nie wpadł. Dobra, walimy w tego. Dwóch! Multi! No, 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 bambusie! Wow, kaptur poprawiałem, a ja ręki nie miałem wolnej. Czekajcie, bambusa z góry trzeba zdjąć. Czekajcie, gdzie on jest? Tam biegnie ten. No kurde! Snajper głupi z góry jeden. Dobra. Czwarta runda będzie. No kurde, u góry się zakampił, nie widziałem go, myślałem, że już spadł. Za lamus. Ty bambusie, nie lubię cię, idź, idź, nie lubię cię. <laughs> Wiloparen. Dobra, no to widzimy się, jak już wystartuje kolejna ta runda. O. Czwarta bodajże. Nie wiem, dzisiaj tak mi wzięło na nagrywanie. Dobra, jesteśmy 3 sekundy i ruszamy z czwartą rundą. Ja się tak ładnie, o, mikrofon potrąciłem. Dobra, mamy nasze szpadle i jedziemy z nimi grubo. Jump, jump, jump. Tu oni strzelają do mnie, ten tu się wyrżnął. Strzelam do niego. Dziury mam pod nogami, ale jeszcze żyjemy. Biegniemy tu, gdzie dużo, dużo tego jest. Gliny, tak, to jest glina, ale to <laughs> nazwę betonem już. Nie no, znowu ty <laughs> prześladuje mnie. Gonię go, gonię. Wpadniesz w końcu. Je tu do mnie. Won mi stąd.
Tu, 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 ty tam wypadasz z gry. Ja tu walę jajkami. <laughs> Dobra, ktoś tutaj spadł. Wypierdzielaj mi stąd mój teren. Wąż ma to. Zacznę zaraz z tobą podłogi w domu wycierać. Wypierdzielaj mi stąd. Jeszcze... O, spadł. Dobra, trochę go wystraszyłem, bo tak podbiegłem. Nienacka go wystraszyłem. Ma się jeszcze to Kurde! Ja to jestem zajebisty, ja sam sobie dziurę zrobię i w nią wpadnę. Chyba sobie zaraz pójdę, sam grób zrobię i się zakopię. Ja pierdzielę. <laughs> Jaki fail. Dobra, jedziemy kolejną rundę. Póki mam miejsce na dysku, nagrywamy. Widzimy się, jak mapa wystartuje. Runda piąta już.